Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Smalczyk, w dzisiejszym odcinku zobaczcie aż 50 różnych spoconych trików w Fortnite w sezonie 7. Nagrywałem już kiedyś taki odcinek dla was i mega on się wam podobał, więc jeśli uda wam się dobić 10 tysięcy pod tym odcinkiem, to pojawi się trzeci odcinek właśnie z tej serii. Koniecznie pamiętajcie jeszcze o zostawieniu subika na tym kanale oraz wpisaniu kodziku smalczyk, ponieważ mi to pomaga się rozwijać. I jeśli ten odcinek wam się spodobał, to aktualnie macie adnotację do pierwszego odcinka właśnie z 50 spoconych trików, zapoznajcie się z nim koniecznie i zapraszam was już do oglądania. Pyk. A więc dobra, pierwszym trikiem na dziś jest posiadanie double movementu, który nam znacznie ułatwia granie w Fortnite'a, więc po prostu sobie go pobierzcie, jeśli go nie macie. Zresztą poradnik już taki nagrywałem na moim kanale. A więc dobra widzowie, drugi trik na dziś jest to wykorzystanie right picka właśnie z tego oto daszka. Edytujemy sobie oto ścianę, tak? I naszym zadaniem będzie z right pickować ziomeczka tutaj, aby on nas nie widział. Jak widzicie tego Xa, na którego aktualnie macie zooma, musi on wam zniknąć z ekranu, abyście byli w stanie trafić waszego rywala. Centralnie po prostu stajecie, aby zniknął wam ten X i możecie go zbombić, a on was po prostu nie widzi i robicie mu tak zwany shiton na głowę. Przejdźmy do trzeciego triku. A więc dobra widzowie, trzeci sposób, czyli podstawowy piece control od góry, czyli co, stawiacie sobie schody, podłogę, stawiacie sobie u góry podłogę oraz daszek, edytujecie to w taki sposób, stawiacie tu daszek, dwie ścianki, jak wasz rywal wybiegnie, to po prostu go trafiacie trochę lepszą pompą jak moją za 32 i po prostu macie go w waszej kratce i to tyle. Przejdźmy do kolejnego triku. A więc dobra, kolejny trik mówi nam o tym, jak mamy ziomeczka pod naszymi schodami, tak jak widzicie, to najlepszym sposobem, aby go wyeliminować, będzie zedytowanie lewej strony schodów w taki sposób jak na materiale, ustawienie się w tym rogu, puszczenie edycji i po prostu trafienie naszego ziomka w nogi, ponieważ on nas totalnie nie widzi. Trafiacie go w nogi, na przykład odetytowujecie, macie wtedy żółte schody na nim, on albo was trafi, albo nie, ewentualnie na przykład przychodzicie sobie na bok, pyk, robicie okienko, wdziurujecie go i to był czwarty trik, przejdźmy sobie do kolejnego, pyk. A więc dobra, kolejny trik mówi nam o tym, że jeśli jesteśmy z dołu boksa, to możemy w bardzo łatwy sposób postawić komuś daszek w jego boksie. Następnie na przykład możemy mu zaspamować podłogę, postawić naszą oraz po prostu zedytować ziomeczka sobie do nas i po prostu walnąć po jakiś shiton, nie zmisować pompy, tak jak ja oczywiście. I to tyle. Bardzo łatwy, fajny sposób. Ja nieraz tego używam, że właśnie stawiam daszek, potem podmieniam podłogę i po prostu niszczę ziomka, który jest w boksie tym, gdzie postawiliśmy nasz daszek. A więc dobra, kolejny szósty trik mówi nam o tym, abyśmy zawsze edytowali z right picka, czyli pyk, pierwszy edit na przykład okienko, drugi edit to jest taki górny edit, pyk, strzelacie. Kolejny edit może być na przykład taki, pyk, robicie strzał, kolejny edit może być taki, pyk, walicie ciosa i po prostu nie robicie left picka, ponieważ wtedy jesteście otworzeni już na strzał, jak sami widzicie. W momencie, w którym my nie możemy oddać strzału, musimy się wychylić z sali, a tutaj totalnie nas nie widać, oddajemy strzał i chowamy się za ścianą. Myślę, że każdy już o tym wie, przejdźmy sobie dalej, pyk. A więc dobra, siódmy trik mówi nam o tym, że możemy edytować ścianę z dwóch kratek, czyli mniej więcej stajemy w miejscu tak jak ja na przykład w naszym boksie Podmieniamy ścianę naszemu rywalowi. Jeśli uda nam się ją podmienić, to po prostu trzymamy binda odpowiedzialnego za trzymanie po prostu ściany, ponieważ jak nie będziemy tego trzymali, to nie chwycimy edycji, jak sami widzicie. A jeśli trzymamy ścianę, klikniemy sobie wtedy G, czy tam przycisk odpowiedzialny za edycję, możemy zedytować na jedną kratkę, po prostu dalej i po prostu zabić wtedy naszego ziomeczka, czy po prostu go w jakiś inny sposób zaoutplayować, to już jest totalnie obojętne. W ogóle sorry za tego Arturaima, widzowie, wszystko jest totalnie na spontanie robione. A więc dobra, kolejny trik, jeśli wiemy, że nasz ziomek podmienia nam ścianę, to możemy go zaoutplayować na parę sposobów, aby postawić daszek przed nim. Pierwszy to jest edytowanie dwa razy góry oraz postawienie daszka, jak sami widzicie. Ewentualnie możemy zrobić coś takiego, jeżeli po prostu daszka tego nie postawiliśmy, że stawiamy mu daszek edytując okienko, oczywiście wszystko musi być zrobione na right picku. Ewentualnie jeszcze jednym sposobem, takim najbardziej popularnym, który najczęściej używamy, jest to po prostu edytowanie takie i postawienie daszka rywalowi. Następnie robimy okienko, na przykład pyk z jednej strony, z drugiej i po prostu przeciwnik nie ma co zrobić, my go możemy zaoutplayować w jakikolwiek sposób chcemy, pyk, bomba na banie, kończymy balet, ja znowu misuję pompę i chce mi się płakać po dzisiejszym odcinku, widzowie. A więc dobra, dziewiąty trik na dziś jest to ćwiczenie na tej mapce od Raidera właśnie Peace Controlu. Ja wam polecam ją serdecznie, nieraz wam ją omawiałem, więc nie będę wam jej tłumaczył po raz kolejny. Myślę, że już bardzo dobrze wiecie, na czym ona polega. I przejdźmy sobie do kolejnego, dziesiątego już triku na dziś. A więc dobra, dziesiąty trik. Jeśli chcemy komuś podmienić ściany, to zanim zaczniemy to robić, postawcie daszki wokół jego boksa, aby po prostu w sytuacji, jeśli on będzie uciekał do boksa obok, nie mógł on postawić swoich schodów, ewentualnie daszka i po prostu abyście go w bardzo łatwy sposób mogli skontrować. Ponieważ teraz, jak widzicie, ma on znowu nasz daszek i możemy go podmienić i po prostu walimy mu ciosa na banie i go niszczymy. To wcale nie jest tak, widzowie, że ja chcę go trafić, a go nie trafiam, nie? To tak nie jest. Przejdźmy sobie dalej. A więc dobra, 11. trik, jeśli macie loa jak na przykład ja i ziomek chce was wukejować za wszelką cenę, zamiast stawiać ściany możecie mu dać najpierw prefire. Jeśli wam to nie wyszło, to po prostu przechodzicie sobie dalej i staracie się go prefire'ować za każdym razem, jak on wam podmienia ścianę. Jest to trochę ciężkie, tego naprawdę trzeba się wyuczyć, aczkolwiek jeśli nauczycie się dobrze prefire'ować ziomka, to na pewno skończy się to dla was dobrze, tylko możecie czasami dać lepszą pompę, jak ja daję, a my tu robimy box like pasza i niszczymy ziomka. Przejdźmy do 12 triku na dziś. Pyk. Nie wszyscy wiecie, aczkolwiek strzały z PMA przechodzą, co któryś strzał przychodzi, więc po prostu trzymacie sobie lewy przycisk myszy i spamujecie do ziomka. Jak widzicie, na jeden magazynek z P90 przeszło aż 100 HP dla ziomka, więc opłaca się trzymać P90 w waszym eku, jeśli macie jakiegoś dodatkowego slota. Zresztą to działa z każdym innym PM-em, chyba poza tym z tłumikiem, możecie napisać w komentarzu. Przejdźmy dalej. A więc dobra, jeśli obijecie jakiegoś ziomka i wiecie, że on nie ma jakiejś pompy z paza na przykład, czyli na przykład ma niebieską pompę, tak jak teraz trzyma ją ryba przed nami, i obijecie jakoś ziomka, na przykład go zlaserujecie, on się zacznie boksować, to możecie wskoczyć mu all-in do boksa Mitro Classiciem, czyli po prostu wskakujecie schodami do jego boksa, stawiacie mu daszek all-in do boksa i nawet jeśli on wam trafi pompę za max damage, to po prostu on was nie zabije, więc wystarczy, że wy nie traficie swoją pompę i po prostu zniszczycie waszego rywala. A więc dobra, 14. trik, kolejne możliwe wykończenie ziomka, jak macie go w boksie, Jest to zedytowanie schodów w taki sposób, jak widzicie aktualnie. Wtedy po prostu skaczecie, walicie mu ciosa, od razu zedytowujecie schody. Jak widzicie, ja mu dałem niestety słabego hita, robimy to jeszcze raz, daliśmy mu lepszego hita i po prostu potem na przykład kończymy go right pickiem. Czy te pompy mogą mnie prześladować dzisiaj na 30? To jest jakiś skandal, widzowie, zostawcie lajka za to, przejdźmy dalej. A więc dobra, 15 trik, jeśli ktoś wam chce wbić do boksa, a linuje się, to po prostu przeskoczcie przez ścianę, zróbcie po prostu taką zamiankę, że on do was chce wskoczyć do boksa, a wy po prostu przejdźcie kratkę, postawcie ścianę i go zaboksujcie w waszym boksie. Wszystko jest wtedy wasze i po prostu wykorzystajcie to, że wszystko jest wasze i go po prostu skończcie w jaki tamkolwiek sposób chcecie. A więc dobra, w 16 triku powiemy sobie o skinach oraz o killofach, które zmniejszają nam input delay oraz zwiększają FPS-y. Listę tego widzicie aktualnie na ekranie i to tyle, szybki trik, przejdźmy do 17. A więc dobra, 17 sposób będzie to posiadanie preedita na nasze schody, aby po prostu postawić schody przekrzywione do boksa naszego rywala i go jakoś zszokować przy podmiance. Czyli na przykład lecicie, stawiacie mu schody, podmieniacie mu ścianę i po prostu teraz robicie mu jakiś outplay na banie, czy cokolwiek tam. A więc dobra, trik, który zna może mało osób, chyba że oglądaliście moje poprzednie filmy, to stawiacie sobie tutaj ścianę przez boksa waszego rywala, robicie to w taki sposób, że podchodzicie do ściany, trzymacie schody i po prostu w dół struktury patrzycie i robicie taki strafe po prostu, jak widzicie, ręką i po prostu stawiacie strukturę, jak sami widzicie, stawiacie ścianę, boksujecie go w taki sposób jak na materiale, czyli daszek u góry, daszek tu, ściany, ziomek sam postawił ściany, więc sobie nie wiem, o co chodzi i po prostu walicie mu ciosa, ponieważ myślę, że ziomek spanikuje, jak nagle dostanie takie boksy do schoda. Przejdźmy dalej. A więc dobra, ja wam polecam wyłączyć preferowane sloty na itemy, ponieważ to się nie sprawuje w Fortnite. Taki był tego zamiar, mi się to totalnie nie podoba, wyłączcie to, odradzam wam wszystkim, przejdźmy dalej. A więc dobra, 20 rzecz na dziś będzie to przypomnienie o wspieraniu mnie z kodem smalczyk. Jeśli chcecie więcej takich odcinków tego typu i tak dalej, to proszę was, wpiszcie kodzik smalczyk, ponieważ mi to pomaga się rozwijać. Serduszko dla wszystkich, którzy to robią i przejdźmy sobie do 21 triku. A więc dobra, zagraniem, których używa bardzo dużo prosów na duo czy też trio, ja to podpatrzyłem akurat chyba u Setiego, jak grali oni trio, jest to, że jedna osoba ma preedit ściany, a inny jego teammate podmienia ścianę, a wy stawiacie ścianę z preeditem i wasi teammates są już na to gotowi, a po prostu ziomki za tą ścianą są w szoku, jeśli po prostu dostają od razu taką ścianę, ponieważ dostają oni nagle 3 pompy na banie i nic nie mogą zrobić. Przejdźmy do kolejnego triku. A więc dobra, kolejny trik na dziś. W Fortnite możecie latać Lambo, dokładnie tak, wiem, że to brzmi komicznie, aczkolwiek jak sami widzicie na waszych ekranach, w Fortnite możecie latać samochodem. To się bardzo, ale to bardzo ciężko timinguje. Jeśli chcecie zobaczyć jak to zachęcam was do Łukiego na kanał, on tam pokazywał, jak się lata tym Lambo i na przykład dzięki temu trikowi możecie dolecieć aż na wyspę startową. Zresztą zaraz tam dolecę i wam pokażę, jak to wygląda na wyspie startowej. A więc dobra widzowie, jak sami widzicie, w zwykłej gierce jestem na wyspie startowej, bierzecie lód i wracacie sobie Ferrarką na tamtą wyspę, w innym wypadku nie wrócicie. I to taki na przykład trik, że możecie dolecieć aż tutaj, ponieważ zasięg tego jest naprawdę daleki. Przejdźmy sobie dalej. A więc dobra, kolejny trik. Jeśli mamy ścianę już jedną od strony ziomka, podmieńcie mu drugą Zróbcie tutaj baita na okno, on teraz będzie was się spodziewał w tym oknie, a wy podbiegnijcie od lewej strony, zedytujcie sobie to tak i po prostu zróbcie mu destrukcję na jego głowie i go jakoś shitonujcie, jakkolwiek chcecie po prostu. Myślę, że naprawdę, ale to naprawdę mało osób spodziewa się takiego zagrania, ponieważ jak ktoś ma ścianę, no to raczej jej od razu użyje, nie widzowie? A tutaj jednak gracie na waszego big braina. Przejdźmy dalej. A więc dobra, 24 trik. Jeśli kogoś shitonujecie w boksie i ktoś się pewnie będzie spodziewał, że zrobicie takiego right picka, aby wyjść do was, wy zamiast tego zaskoczcie go, zedytujcie sobie te trzy kornery po lewej stronie i po prostu trafcie go od razu w nogę, jak znajdziecie na to szansę. Trafiacie go w nogę raz, trafiacie go w nogę drugi raz, ewentualnie robicie po prostu jakiegoś right picka powalonego, dajecie mu wyjść, czy po prostu w jakikolwiek inny sposób go shitonujecie, to już zależy totalnie od was. Przejdźmy sobie do 25 triku, pyk. A więc dobra, przeszliśmy do połowy odcinka. Jeśli chcecie komuś podmienić ścianę, to najlepszą opcją będzie obicie ściany z M czy też innej broni, na przykład PM, i po prostu podbiegnięcie do ściany, strzelenie raz z pompy, podmianka ściany i po prostu kończycie waszego rywala w jakikolwiek tam sposób chcecie. Oczywiście pamiętajcie tutaj o zachowaniu right picka. Przejdźmy dalej. A więc dobra, 26 poradą będzie oglądanie FaZe Martoza, który prowadzi kanał na YouTubie, ponieważ on tam pokazuje różne fajne, spocone zagrania, które na pewno wam się przydadzą w Fortnite. A więc dobra, 27 trik, jeśli macie jakiegoś ziomka, który się zaboksował na was, to możecie zrobić coś takiego, że edytujecie ściany w taki sposób jak na materiale, musicie na to uważać, bo jest to bardzo agresywne zagranie, aczkolwiek czasami się ono przydaje. Daszkujecie sobie wszystko obok, aby nie miał on gdzie postawić swojej struktury. Po prostu on zlatuje do was, teraz się postawi ściany, a wy po prostu możecie wyjść z nim stricte na duel zajmika, czy też po prostu dać mu pompę, na przykład edytować ścianę, zedytować ścianę, daszek, zrobicie cokolwiek, ponieważ praktycznie wszystko jest wtedy wasze. Jest to naprawdę, ale to naprawdę mega, mega często używane zagranie na turniejach, więc uważajcie na nie albo po prostu kogoś shitonujcie. Tak, przejdźmy dalej. A więc dobra, 28 trik, czyli najbardziej OP right peek w tym sezonie. Jest to podmianka ściany oraz edytowanie ściany w taki oto sposób, ponieważ wasz rywal was totalnie wtedy nie widzi, możecie albo wyjść z nim na right picka, jeśli chcecie, albo dać mu pompę, postawić na przykład schody i spikować go jeszcze tutaj na right picku. Po prostu totalny god right peek. Dajcie znać w komentarzu, czy korzystacie z niego, czy też nie, a jeśli nie, to naprawdę się opłaca wam zacząć z niego korzystać. A więc dobra, 29 trik jest to to, że najpierw podmieniając ścianę nie musicie podmienić koniecznie ściany, a najpierw możecie postawić schody dobrze w timing i dopiero wtedy w ścianę i po prostu jeszcze bardziej zcheatować waszego rywala. Czyli robicie tak, pyk, podmieniacie mu za jednym razem schody oraz ścianę i po prostu niszczycie waszego rywala w jaki tamkolwiek sposób chcecie. Ja go tym razem oszczędzę i przejdźmy sobie do triku numer 30. A więc dobra, 30 trik na dziś mówi nam to to, że Lambo jest najszybszym autem w Fortnite i osiąga ono, jak sami widzicie, prędkość 117 km na godzinę. Również tyle samo ma ono Trochę więcej, trochę szybszą prędkość możemy zyskać zjeżdżając z górki, aczkolwiek przy naturalnym terenie 117 km na godzinę jest to najwięcej. Przejdźmy do kolejnego triku na dziś. A więc dobra, 31 trik wymaga on trochę wprawy. Kraftujecie się boksa nad waszym rywalem, edytujecie schody w taki sposób jak na materiale te górne, podłogę również i strzelacie w ścianę waszego rywala. Podmieniacie mu ścianę, następnie edytujecie sobie tą ścianę, edytujecie ścianę w taki sposób jak na materiale, stawiacie mu na przykład daszek i po prostu go zabijacie, ponieważ widzicie kawałek jego ciała, a on totalnie was nie widzi. Jest to naprawdę, ale to naprawdę OP trik. Przejdźmy sobie do 32, który również jest mega, ale to mega dobrym zagraniem. A więc dobra, trik 32, jeżeli wasz ziomek jest na high groundzie, a wy macie podłogę oraz daszek, ewentualnie macie schody zamiast tego daszka postawione w taki oto sposób, jak widzicie aktualnie, to po prostu możecie w bardzo łatwy sposób zaoutplayować waszego rywala. Ja teraz sobie zedytowałem daszek, aczkolwiek tu równie dobrze mogą być schody. Jeśli dobrze staniecie, podskoczycie, to jesteście w stanie trafić bardzo, ale to bardzo fajną pompę waszemu rywalowi, jak sami widzicie. Po prostu skaczecie, trafiacie u ciosa i potem po prostu robicie mu jakiegoś piece controla, czy co tam już chcecie. Ja znowu oszczędzę rywala, tym razem zostawcie za to lajka i suba, widzowie. Przejdźmy dalej. A więc dobra, 33 trik, czyli co zrobić, aby mieć skok o kratkę wyżej. Robicie sobie coś takiego, że przeskakujecie z kratki na kratkę. Są na to dwa sposoby. Pierwszy, że stawiacie sobie podwójną rampę, następnie skaczecie sobie na jednej rampie na bok, następnie od razu odbijacie się w lewą stronę. A drugi sposób na to jest to po prostu taki, że stawiacie sobie schody w tym oto miejscu. Jeśli jesteście mniej więcej na pograniczu tych schodów oraz tych, to stawiacie sobie podłogę, oczywiście podłogę, schody i przeskakujecie od razu do lewej strony. A więc dobra, 34 trik, jeśli ziomek wam podmienia ściany i udaje mu się to praktycznie zawsze, bo jest zeropingowcem, to po prostu nie musicie zawsze schodzić tylko i wyłącznie layer w dół, ponieważ on was będzie gonił. Zejdźcie sobie layer na przykład w dół oraz jedną kratkę obok, czyli robicie tak i schodzicie sobie do tego layera i po prostu na tym layerze możecie spróbować sprefire'ować działka, czyli trik, który był wcześniej, czy po prostu zagrać fighta na nowo, czy też w jakikolwiek inny sposób, który pokazywałem wam w dzisiejszym odcinku, zaoutplayować ziomeczka. Wiecie, o co chodzi, widzę. Przejdźmy sobie dalej. A więc dobra, załóżmy sytuację, że jakiś ziomeczek was obił tak jak aktualnie widzicie do 0 HP i totalnie jesteście już zdenerwowani, że przegraliście fighta, ja pierdzielę, to nie denerwujcie się, ponieważ zawsze macie szansę wygrać fighta. Musicie liczyć na to, że wasz rywal zagra jakoś głupio, tak jak aktualnie zagrał Floris i po prostu będziecie w stanie go zaoutplayować, pomimo tego, że macie małą ilość HP. A więc dobra, 36 trik, mamy coś takiego jak sami widzicie, czyli po prostu wyzwania od telefonów, że tak to nazwę. Macie tutaj łatwe wyzwania, za które dostaniecie naprawdę dużo golda. Ja wam polecam po prostu je robić, bo wiem, że dużo z was aktualnie nie robi żadnych wyzwań, a właśnie z takich budek dostajecie mega, ale to mega dużo golda. Przejdźmy do 37 spoconego triku.
A więc dobra, kolejna rzecz, o której musicie wiedzieć, to to, że świetliki podpalają, jak sami widzicie, podpalają świetliki trawę oraz świetliki podpalają drewno. I większość osób o tym po prostu nie wie, że świetliki również podpalają drewno, więc uważajcie na to, rzucając świetliki, ponieważ jak sami widzicie, można w bardzo, ale to bardzo oraz szybki sposób umrzeć właśnie od tych świetlików. A więc dobra, 38 trik tyczy się tego, że zawsze podczas jakiegoś fightu, czy po prostu podczas tego, jak gracie, starajcie się mieć high ground, ponieważ zawsze możecie dać komuś jakieś łatwe strzały, czy to pompę, czy to cokolwiek, po prostu możecie kogoś trafiać i zyskać na nim jakieś darmowe hity, tylko i wyłącznie dlatego, że macie high ground. A więc dobra, 39 trik mówi nam o tym, abyśmy używali krowy do rotacji, ponieważ jak widzicie, krowa w mega, ale to naprawdę mega szybki sposób, najbardziej to z górek nas po prostu rotuje. Jest to mega, mega, ale to mega szybka rotacja. Jeśli mamy jednego slota, to po prostu polecam wam zostawić sobie krowę w waszym EQ. A więc dobra, my nie zwalniamy tempa, jesteśmy w kolejnej miejscówce. Trik numer 40 mówi nam o tym, abyśmy brali sobie glutki na twarz, czy jak to się mówi, ponieważ w nich jesteśmy o wiele szybci, skaczemy wyżej. Minus jest jedyny taki, że te glutki nam zabierają HP. Jeśli użyjemy krowy, to po prostu te glutki nie działają, więc to miejcie na uwadze i to tyle, co powiem odnośnie glutków. A więc dobra, 41 trik, Mongraal Classic już nie jest w mecie, więc po prostu go nie róbcie, bo ja jestem totalnie out of meta i po prostu ziomek was shitonuje. Dlaczego, nie wiem, dlaczego teraz kumpel nie strzelił, aczkolwiek po prostu ziomek trzyma tylko i wyłącznie pompę, on nie musi nic robić, ponieważ on się spodziewa tego, że wlecicie do niego z trzymanymi schodami i po prostu on się spodziewa tej edycji, ponieważ jest to obvious, że tak zagracie. I przejdźmy sobie już do kolejnego triku na dziś. A więc dobra, 42 trik na dziś mówi nam o tym, abyśmy zawsze mieli daszek, ewentualnie schody w naszym boksie, aby po prostu jakiś ziomeczek nie miał kontroli nad nami, jakby nas chciał zwykejować, abyśmy to by mieli kontrolę i w razie co byli w stanie po prostu na przykład przerotować, jeśli po prostu będzie do tego jakaś predyspozycja, czy po prostu będziemy do tego zmuszeni. Wiecie, o co chodzi, widzowie, nie? 43 trik mówi nam o tym, abyśmy zwrócili uwagę, czy mamy jakieś dodatkowe leczenie. Na przykład jak mamy apteczkę, tak jak teraz widzicie, na przykład 22 HP, to użyjmy jej sobie, zabudujmy się oczywiście, ja tego nie zrobiłem, ponieważ jestem na customie. I po prostu pamiętajmy o tym, abyśmy używali leczenia, jak nas ktoś obije, czy po prostu, nie wiem, coś się stanie, to się leczmy. I pamiętajcie o tym, abyście jego używali, ponieważ czasami widzę na przykład sam po sobie, że nie wypiję biga, jak jest jakaś awantura, czy coś się dzieje, więc pamiętajcie o tym, abyście się leczyli za wszelką cenę zawsze wszystkiego, co macie w waszym EQ, 4 team. A więc dobra, 44 trik, jeśli chłop ma nad wami podłogę oraz daszek, to nie wdawajcie się z nim najpierw fight, po prostu postawcie ścianę. Jeśli postawicie ścianę, to dopiero z tego miejsca coś róbcie. Jeżeli postawicie od razu schody, on może być na nich, więc uważajcie na to. Na przykład przejdźcie sobie wyżej i po prostu przejmijcie sobie nad nim HG, czy po prostu zróbcie wszystko, co chcecie. Tutaj kwestia jest tylko i wyłącznie wasza, co chcecie zrobić, aczkolwiek nie wychodźcie z nim na pompę, postawcie ścianę i przejmijcie sobie HG za free tak naprawdę. A więc dobra, kolejny trik mówi nam o tym, że daszek możemy postawić dalej od wszystkich struktur. Zresztą zobaczcie sami, że jak się oddalę, to schody już mi tam nie sięgają tak daleko, aczkolwiek daszek mi tam sięga. Zobaczcie sami. Pyk, stawiam schody, a Daszek, przepraszam, a schodów już tam nie postawię. Tak samo ściany oraz podłogi. Jest to taka trochę dziwna anomalia, aczkolwiek miejcie to na uwadze, że daszek postawicie jak najdalej. A więc dobra, 46 trik, jeśli gramy jakiś turniej duo czy też trio i nasze ziomki padną, to pamiętajcie o tym, aby zbudować tak czy inaczej za nich kratkę, abyście dostali głupiego WK-u. W takiej kratce na pewno ktoś pomyśli, że jest wasz dwójka chociaż, a jeśli będziecie sami stali w takiej kratce, no to wydaje mi się, że jest klarowne, że jeśli ktoś się zdecyduje na WK, to będzie pewniejszy WK po prostu w takie drewno, czy też po prostu w kratkę 1 na 1 niż w kratkę 2 na 1. Po prostu. A więc dobra, 47 trik. Jeśli gość na HG sobie kampi albo po prostu cokolwiek on robi, na przykład leczy się, to wy zamiast najpierw stawiać schody, w skoku postawcie mu daszek, a dopiero potem schody, czyli pyk, stawiacie daszek, schody i macie nad nim high ground. Z tego momentu na przykład możecie go spróbować zabić, albo po prostu przejmujecie sobie HG, ponieważ wasz rywal ma daszek w boksie. Myślę, że każdy z was wie, jak postawić taki daszek i przejdźmy sobie już do 48 triku na dziś. Jak to szybko zleciało, widzowie. A więc dobra, jeśli sobie na przykład, nie wiem, laserujemy gdzieś i potem odetonowujemy ścianę, to uważajmy na spam tej ściany, ponieważ ziomek bardzo łatwo może nam podmienić ścianę. A więc dobra, przedostatni trik jest to to, że nie zawsze warto jest się bić o high ground, ponieważ jeśli się krankujecie z jakimś ziomkiem, tak jak ja się aktualnie krankuję z moim rywalem, to nie zawsze wam się opłaca po prostu bić o ten high ground w nieskończoność, ponieważ i wy, i on wastujecie sobie macy, tym bardziej jeśli nie dajecie sobie jakiegoś damage'u, to to nie ma żadnego sensu. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, to jest w sumie taki 50. trik. To wszystko po prostu, nauczcie się tego, co było w dzisiejszym odcinku. Zobaczcie jeszcze stary odcinek, jeśli go nie widzieliście, aktualnie macie do niego adnotację, zresztą była ona już na samym wstępie i przejdźmy sobie do... I po prostu dziękuję wam za oglądanie, pyk!